Jak się panu podobał tegoroczny festyn?
Jest bardzo fajno, jest dużo ludzi, jest przyjemnie, jest miło, jest wesoło.
Uwarzyliśmy w tym roku taką grochówę. Taką. Super.
Gumę i robi balony, a z niej każdy jest zielony. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świergocą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go górę wznosi, zielenieje świat.
Czym dla księdza jest ten festyn?
Co roku się bardzo cieszę na festyn, dlatego że e, po pierwsze, chociaż organizatorzy bardzo e, dużo pracy wkładają i, i jest to też dla nich bardzo duży trud, ale to najpierw tych organizatorów bardzo mobilizuje i jakoś tak jednoczy i potem można na tym budować też nie tylko sprawy festynu, ale i jakoś tak integrować to, co jest najważniejsze w parafii, wspólnotę taką duchową.
Jak się księdzu podobał festyn?
Festyn był najwspanialszy z wszystkich festynów, jakie tutaj przeżyłem. E, Pięć festynów już tutaj przeżyłem, ten był najwspanialszy, nie wiem dlaczego. Najwięcej ludzi, najpiękniejsza pogoda, atrakcji było chyba też najwięcej. Mm, cudowna atmosfera.
Zapłacze ksiądz trochę za Przeźmierowem, co?
Wspaniałe jedzenie. Zapłaczę. <laughs> Na pewno, na pewno trzydziestego pierwszego lipca mi się łezka zakręci.
Co pan się najbardziej podobało na festynie?
Ale wszystko jest pod kontrolą. Przed nami cztery punkty.
No, podobali mi się, podobało mi się całe zaangażowanie organizacyjne ludzi, którzy tu się właśnie wykazywali.
Pod... Aha! Najważniejsze są wiadomości o zniżce. Nawet ksiądz proboszcz z Ambony mówił, że kaszanka, kiełbasy po złoty pięćdziesiąt e, i są także wydawane na wynos, znaczy sprzedawane na wynos.
Dużo dzieci, dużo rodzin i promowanie rodziny, spędzanie wolnego czasu niedzielnego popołudnia z rodzinami.
E, popcorn po
Bardzo serdecznie gratulujemy parafii. E, zawsze ksiądz Andrzej mówi, że my jesteśmy parafią, no i tak jest, matką w stosunku do was, ale to nie znaczy, że, że święty Antoni jest matką świętego Józefa, tak by powiedział pewnie pan Maciej, że tak nie jest, ale rzeczywiście parafia jest matką w stosunku do parafii Baranowa, dlatego z bardzo wielką radością, proszę bardzo, wręczam puchar. Pani jest tutaj jak
Główną Józefiną.
główną Józefiną, ale jak, jak, jak nazywamy, nie chodzi o nazwisko, tylko przewodnicząca zespołu, czy szef, szefowa.
Papieżyca.
Tak.
Bardzo serdecznie gratulujemy, prosimy o brawa dla Józefinek.
Organiścina. Tak jest, dziękujemy serdecznie. I tylko proszę za rok przywieźć bęben na kolejny ten konkurs, nie? Tutaj.
Na festynie najbardziej mi się podoba to, że można sobie kupić takie ręcznie robione biżuterię. Proszę bardzo. Taki kwiatek, bardzo ładny. I również to, że sobie można zjeść dobrą kaszankę i licytację.
I losy. I licytacja, tak. Mamy mnóstwo losów, mamy nadzieję, że wygramy główną nagrodę.
Czego chce, czego mu brakuje, czego jeszcze potrzebuje tej. All this smile. Zamykam ciemną przyszłość, niech krąży znów. Chcę spełnić swe marzenia i uwolnić się od krat. Mija twój czas, a nadchodzi mój, sprawdź. To jest moje brzmienie, moja pasja i mój rym. Moje własne flow i konkretny towar z tym. Płynę po tym bicie, a ty płyń teraz ze mną. Oddzielmy razem ciężką, dla nas przeszłość. Słuchaj swego serca, kieruj się rozsądkiem. Ono ci pomoże podjąć decyzje godne, godne zaufania.
Witam serdecznie, bawimy się na festynie. Citroen dwa C V wozi dzielnie, nie poddaje się, gorąco, pogoda, co tu jeszcze powiedzieć? Wszystko.
Rewelacja! Szkoła tańca Bartka Raźnikiewicza.
심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워
Co ci się najbardziej podobało na festynie?
A, pogoda. <laughs> Nie, bardzo, bardzo y, z... atmosfera rodzinna, wszyscy przy, y, z, przy, z pięknym uśmiechem, y, przyjaźnie nastawieni do życia. Wszystko, generalnie wszystko. Każda po kolei pozycja.
Blasku tyle Pan Mozart na koncert obiecał. Bum, bum, burza gra, szu, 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 szumi wiatr. Kapa.